Kupić można niemal wszystko, również pojedyncze drzewo. Ale cena, którą musimy zapłacić, nie zawsze odzwierciedla wartość. W tym kontekście szczególnego znaczenia nabiera pytanie, ile warte jest drzewo, jaką naprawdę wartość ma dla nas natura, a w szczególności ile warte jest drzewo w określonych okolicznościach, na przykład w mieście. Jak taką wycenę opracować i czego dzięki niej możemy się dowiedzieć?
Plac Dąbrowskiego to przykład na to, że zieleń nie była i nie jest postrzegana w Łodzi jako wymierna wartość. Miejsce dawniej zielone teraz stało się betonową patelnią. Gdyby przed podjęciem decyzji o remoncie placu zastosować nowoczesne metody wyceny, to miejsce mogłoby sprawiać łodzianom znacznie większą radość.
Wartość można rozpatrywać z różnych perspektyw, czystej ekonomii, ekologii czy ludzkich potrzeb. Te wymiary można również łączyć i dzięki temu uzyskiwać dokładniejsze informacje o tym, co myślimy o naszej okolicy.
Drewno dębu na przykład jest bardzo cenne z punktu widzenia rynku. Jednak wartość rosnącego drzewa, wciąż żyjącego, może wielokrotnie przekraczać wartość pozyskanego z niego drewna. Na tę wartość składa się wiele różnych czynników, takich jak możliwość korzystania z tego miejsca przez okolicznych mieszkańców, cieszenie się cieniem, cieszenie się ciszą, którą ono daje, a także głosami ptaków, które żyją dzięki temu drzewu i na nim. My tu kręcimy dzisiaj materiał dla uniwersytetu o zieleni,
Tak. Aha, aha. O zieleni, o wartości.
o wartości zieleni dla mieszkańców.
Aha. A niech pan patrzy, jakie to piękne te drzewa tu są. Ja zieleń kocham strasznie. Tutaj będzie, to jest topola, nie? Ta wysoka taka.
Drzewa w mieście, również w krajach wysoko rozwiniętych, mają często wartość symboliczną, a wręcz duchową. Szczególnie dobrym przykładem jest Nowy Orlean, w którym oddolna odbudowa miasta po zniszczeniu go przez huragan Katrina rozpoczęła się właśnie od sadzenia drzew.
Wyniki badań na temat wartości zieleni mogą być wyrażane na mapach, na których mieszkańcy sami zaznaczają szczególnie wartościowe miejsca, jak w przypadku projektu Liczna Zieleń Fundacji Sendzimira. Wyniki takich badań pozwalają lepiej planować miasto, by było jak najbardziej przyjazne mieszkańcom.
W Łodzi nie ma żadnych standardów dotyczących tego, ile zieleni powinno przypadać na mieszkańca w określonej odległości od miejsca zamieszkania. Nie ma też inwentaryzacji drzew. Stąd decyzje dotyczące zieleni często podejmowane są ad hoc i jest ona degradowana bez żadnych konsekwencji.
To ułomne rozumienie wartości zaniedbuje wiele różnych aspektów. Na przykład z punktu widzenia efektywności funkcjonalnej, obniżanie temperatury i redukowanie efektu miejskiej wyspy ciepła, wsiąkanie wody i odciążanie systemu kanalizacji i oczyszczanie powietrza. To wszystko pokazuje, że do wartości przyrody należy podchodzić w sposób zintegrowany.
Tymczasem trwają konsultacje w sprawie nowego Studium Uwarunkowań i Kierunków Rozwoju Łodzi. Dokument ma określić, jak miasto będzie wyglądać do 2050 roku. Przewidziano w nim m.in. brakujące dotychczas standardy dotyczące dostępu do terenów zieleni. Uwagi do dokumentu można składać do 9 października 2017 roku. Wszyscy mamy więc możliwość wypowiedzenia się na temat naszej wspólnej zieleni.